Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was ze spóźnioną premierą zdrapki Dużo Szczęścia. Koszt zdrapki to jest pięć złotych. Z tyłu, jak widzicie, mamy stopnie wygranych. Jest ich aż dziesięć stopni. Najmniejszy stopień to jest pięć złotych, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana, czyli dwieście tysięcy złotych. Także co, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. W zdrapce Dużo Szczęścia chodzi o to, że tu mamy wygrywające liczby i w Twoich liczbach trzeba znaleźć te wygrywające liczby, to się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Jeżeli na polu Twojej liczby znajdziemy konieczynę, to też się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Także moje wygrywające liczby sześć, czternaście, cztery i szesnaście. dwadzieścia nie ma, trzynaście nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, siedemnaście nie ma, dwa nie ma, osiem nie ma, trzy nie ma, trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści cztery nie ma i dwadzieścia sześć nie ma, czyli ta zdrapka jest przegrana. Wygrywające liczby dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć i trzy. dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści nie ma, czternaście nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści trzy nie ma, sześć nie ma, osiem nie ma, jeden nie ma, dwadzieścia nie ma i trzydzieści cztery nie ma. Czyli kolejna zdrapka przegrana. Wygrywające liczby sześć, dwa, osiemnaście i dziewiętnaście. dwadzieścia dziewięć nie ma, trzydzieści trzy nie ma, jeden nie ma, osiemnaście, czyli zaraz sprawdźmy, ile to jest, pięć złotych, osiem nie ma, trzydzieści sześć nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia cztery nie ma i dziewiętnaście, także to jeszcze jest dziewiętnaście. Tu mamy dziesięć złotych w tej zdrapce, czyli ta zdrapka jest wygrana. Odkładam ją na bok.
Wygrywające liczby trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć i dwanaście. trzydzieści pięć nie ma, jedenaście nie ma, trzy nie ma, osiem nie ma, sześć nie ma, szesnaście nie ma, trzynaście nie ma, trzydzieści trzy nie ma, dwa nie ma i trzydzieści nie ma, czyli zdrapka przegrana. Wygrywające liczby trzynaście, cztery, trzydzieści i jedenaście. dwadzieścia osiem nie ma, cztery, także zaraz patrzmy, ile tu jest, pięć złotych, trzydzieści dwa nie ma, czternaście nie ma, trzydzieści, też pięć złotych, to już tutaj jest dziesięć złotych, trzydzieści pięć nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, siedem nie ma, dziewiętnaście nie ma i dwanaście nie ma. Tak jak widzicie, tutaj dziesięć złotych wpadło, także ta zdrapka jest wygrana. Wygrywające liczby osiemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden i trzy. trzydzieści dwa nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, czternaście nie ma, sześć nie ma, siedem nie ma, trzydzieści sześć nie ma, dziewiętnaście nie ma, trzydzieści trzy nie ma, jeden nie ma i dwadzieścia nie ma. Czyli zdrapka przegrana. Wygrywające liczby trzy, osiemnaście, sześć i dwadzieścia sześć. dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści jeden nie ma, jeden nie ma, osiem nie ma, dwa nie ma, szesnaście nie ma, trzydzieści nie ma, dwadzieścia jeden nie ma i dziewiętnaście nie ma. Czyli zdrapka przegrana. I już ostatnia zdrapka, jeśli chodzi o premierę i moje wygrywające liczby. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa i osiem. trzynaście nie ma, dziewięć nie ma, osiemnaście nie ma, jeden nie ma, trzydzieści cztery nie ma, dwanaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, cztery nie ma, siedem nie ma i dwadzieścia dziewięć nie ma. Czyli jak widzicie, tutaj mamy, w tej zdrapce mam dziesięć złotych i tu mam dziesięć złotych, także podsumujmy. Na zdrapki wydałem czterdzieści złotych, a dwadzieścia złotych udało mi się wygrać, czyli jestem dwadzieścia złotych na minusie. Także co, moi drodzy widzowie, jeśli wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to już wszystko, trzymajcie się ciepło, cześć.